Pomyślmy. <laughs> Co ja gadam, jakby ja i myślenie.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie, hej ho, to ja, Peterson, czyli syn Peter Peterson. Witam was w kolejnym odcinku prawdziwych, nie fałszywych historyjek. Dziś znowu o chorobie, więc znowu trzeba zluzować gacie trochę. Czemu ja w tym tygodniu nagrałem same chorobliwe odcinki? Żartuję, jakby ja nigdy nie zluzuję gaci, zawsze jestem od hejtowania, zawsze będę hejtował. Hate is fine. Widzowie, nie hejtujcie ludzi. Jakby serio teraz mówię, nie hejtujcie ludzi, tylko ja mogę, okej? Bo na to trzeba spojrzeć inaczej, jakby ja nie hejtuję. Ja wytykam błędy, krytykuję, ja mam argumenty, okej? To nie jest hejt, ja nie mówię. Czasami tak mówię, ale dzisiaj tak nie powiem. Chyba. Chodźcie oglądać.
Cześć, jestem Lindsay i mam mętlik w głowie. I mam mętlik w głowie.
Cześć, jestem Piotrek i też mam mętlik w głowie. Ciężko go nie mieć oglądając wasze filmy, okej?
Mam poważny problem i muszę się mocno skoncentrować, żeby wam powiedzieć to, co chcę powiedzieć.
A może wcale nie chcesz nam nic mówić i teraz się do tego zmuszasz, żeby nam powiedzieć to, czego nie chcesz mówić?
Czekajcie, czekajcie, miałam powiedzieć, jaki jest mój problem. Czekajcie, czekajcie.
A, okej. Już myślałem, że koniec filmu, ale jak jeszcze będziesz mówić, to poczekam.
Mam OCD, czyli zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne. Mówiłam wam, tak mi wstyd. Mówiłam wam, tak mi wstyd.
Wstyd, bo jesteś chora? Wstyd to może być PiSowi albo Tomaszowi Hajto.
Całe szczęście, że to anonimowe.
<laughs> Jak ja tam anonimowe. Wiemy już, jak masz na imię, wiemy na co jesteś chora i wiemy mniej więcej, jak wyglądasz. Moja siatka szpiegowska już cię identyfikuje. Za 24 godziny masz wjazd na chatę. I to nie będzie wjazd na chatę od Gadzinowskiego.
Mam 15 lat i jestem na drodze do szczęścia. I jestem na drodze do szczęścia.
Jak wygląda droga do szczęścia? Czy to może jest mój chodnik pod blokiem? A może to jest autostrada A1? Nie wiem. Czym jest droga do szczęścia i jak wygląda?
A szczęśliwa jestem wtedy, kiedy nie mam tych wszystkich myśli.
Też jestem szczęśliwy, jak nie myślę. Wtedy każdy jest szczęśliwy, bo jakby nie myśli.
Racja, nie powiedziałam wam, czym jest OCD. Wybaczcie.
No nie wiem. Już raz prawie wyszedłem, kolejnej szansy nie będzie.
Powiem, co to jest i dam kilka przykładów. Okej, okej, okej,
Okej.
Okay.
okej.
Okej.
Okay. Okay.
Chodzi o to, że w głowie ma się setkę myśli, która was nie opuszcza i boicie się, że zrobicie coś okropnego.
Ja dużo myślę i robię dużo okropnych rzeczy. Czy to znaczy, że mam OCD? Czy ja jestem chory? To, że jestem chory, to już wiemy od dawna, ale cii, nie mówcie nikomu, bo nie chcę jeszcze do psychiatryka.
Wtedy jesteście sobą tak zawstydzeni, że robicie wszystko, żeby tylko do tego czegoś nie dopuścić, nawet jeśli nie chcecie tego zrobić.
O, to jak z obieraniem ogóra. Niby nie chcesz, ale musisz.
Brzmi dziwnie i bezcelowo, wiem. Mówiłam, że mam mętlik w głowie?
Ja już sam nie wiem, co mówię. Pogubiłem się. I tym razem nie w życiu.
Teraz mam 15 lat. Kilka lat temu zostałam adoptowana. Nie lubię tego wspominać, ale dzięki temu więcej zrozumiecie.
Nie lubisz wspominać o tym, że dostałeś większą niż mniejszą szansę na życie? W sensie, że ciebie adoptowali? Bo to chyba tak działa, nie? Jeżeli kogoś adoptują z domu dziecka, to chyba na plus jest to, że jesteś adoptowany. Też może nie. Może niektóre dzieci wolą zostać w domu. Nie wiem, przepraszam.
Mój biologiczny ojciec był wtedy w więzieniu, a matka nigdy się mną nie zajmowała i nie przejmowała się. Miałam chyba 5 lat i mój problem polega na tym, że ja to wszystko pamiętam.
Nie chcę nic mówić, ale życie nie działa tak, że po kilku latach resetuje ci się pamięć do zera.
Dobra, 5 lat minęło, czas sobie zrestartować pamięć.
Całe szczęście wkrótce zostałam adoptowana i uwielbiam moich nowych rodziców.
Dosłownie przed chwilą powiedziałaś, że nie lubisz o tym wspominać.
Kilka lat temu zostałam adoptowana. Nie lubię tego wspominać.
O co ci chodzi, koleżanko?
Wysłali mnie do psychologa, żeby przezwyciężyć traumę i po krótkiej terapii wszyscy myśleli, że jest już w porządku.
Oprócz ciebie. A jak to na młodą buntowniczkę przystało, nikomu o tym nie powiedziałaś.
No, było, mniej więcej.
Mniej więcej? Mandzio, proszę nie krzycz!
Mój kolega jest debilem!
Ale kiedy miałam jakieś 7 lat, zaczęłam mieć to coś. Jakie coś? Zaczęłam mieć to coś. Zaczęłam mieć to coś. Zaczęłam mieć to coś.
Cycki!
Na przykład siedzę sobie w pokoju i nagle czuję nieodpartą potrzebę sprawdzenia, czy na pewno zamknęłam drzwi od łazienki.
To ja całe życie tak mam. Co przejdę korytarzem do kuchni czy do łazienki, zawsze muszę sprawdzić, czy mieszkanie jest dobrze zakluczone. Ja dobrze wiem, że ono jest zakluczone, ale i tak sprawdzę. Mało tego, nawet jeżeli jest dobrze zakluczone, to ja i tak próbuję jeszcze bardziej przekręcić, żeby się k***wa upewnić, czy na pewno jest zakręcone.
Zamknięte. Wracam do pokoju, siadam, ale myślę sobie tak, nie sprawdziłam, czy są dobrze zamknięte. No to wstaję i idę sprawdzić. Są dobrze zamknięte, ale wracam, siadam i znowu myślę, czy jestem pewna, że dobrze zamknęłam, kiedy sprawdzałam.
Dokładnie o tym mówię, to jestem ja i moje zamykanie mieszkania. Czy to jest filmik o mnie?
Ja wiem, że to głupie, ale czuję, że jeśli tego nie zrobię, stanie się coś strasznego.
No widzisz, coś nas łączy.
Ale to było, jak miałam 7 lat. Z czasem to zaburzenie pogłębiało się.
Już nie sprawdzałaś tylko drzwi od toalet, a także od kuchni, sypialni, salonu, a przy okazji piwnicy.
Tych dziwnych myśli było kilka razy więcej. Sprawdzałam 2 razy, czy wszystko jest na swoim miejscu, w określonym porządku, naczynia ułożone według kolorów, albo czy moje buty leżą doskonale równo.
Przynajmniej porządek miałaś. U mnie w szafie giną bluzy. Bluzy na długi rękaw. Raz są, a potem ich nie ma. Nigdy więcej ich nie zobaczyłem.
Co gorsza, czułam się winna. Co gorsza, czułam się winna.
Jesteś winna, bo nie sprawdziłaś, czy twój lewy warkoczyk ma tyle samo włosów co prawy.
Wiedziałam, że to nie jest normalne, ale w związku z adopcją czułam się okropnie, że rodzicom trafił się taki świr jak ja. Trafił się taki świr jak ja.
Jo. Coraz bardziej zaczynam się bać tych historii.
Podczas wspólnych wypadów na miasto bałam się, że zacznę wykrzykiwać nieprzyzwoite słowa.
Dupa! Tylko dlaczego miałabym to zrobić, pewnie spytacie. Tłumaczyłam sobie, że każdego mogło to spotkać, ale bałam się, że spotkało właśnie mnie.
Okej, ona teraz nic nie mówi ciekawego i trochę przedłuża, więc możecie się na chwilę wyłączyć, ale zaraz wrócimy do dalszej części programu. Obiecuję.
Bałam się, że potnę nową sukienkę mamy na strzępy, albo że wyleję kawę na laptopa taty.
Ona po prostu chce wszystkim zniszczyć życie. I tyle.
Nie mogłam się w spokoju uczyć. Bez przerwy myślałam o tych okropnościach.
Sukienka i kawa to jeszcze nic. Gorzej będzie, jak pomyślisz sobie nad... Resztę sobie dokończcie sami.
Za każdym razem, kiedy miałam te myśli, szłam pod prysznic. To była jedyna rzecz, która potrafiła sprawić, że czułam się lepiej. Ale byłam przeświadczona, że to będzie jedyne, co mnie kiedyś powstrzyma od zrobienia tych okropności.
A może ona po prostu jest syrenką?
Któregoś sobotniego poranka miałam okropną myśl, że splunę do kawy mamy. Poczułam się tak strasznie winna, że poszłam pod prysznic i tam zostałam.
Ja bym splunął, jakby jak nie możesz wytrzymać, to spluń, zabierz mamie tą kawę, idź, wylej, zrób nową i przynieś jej i powiedz, proszę mamusiu, nowa kawa, bo w tamtej coś ci bywało. Gorzej będzie, jeżeli do tej nowej też naplujesz. Wtedy może być problem.
I nie było mnie przez godzinę. Gdy nie odpowiadałam, wyważyli drzwi i zobaczyli, że obsesyjnie masuję się gąbką pod prysznicem i powtarzam, nie zrobię tego, nie zrobię.
Dios, Raguel Sendai Satanisos Celesta, wyjdź demonie, tam są drzwi.
Teraz mama mówi, że to oni czuli się winni, że nie zauważyli, że działo się coś niepokojącego.
Głośniej dajcie to oko, bo nie słyszę go jak miauczy.
Zabrali mnie od razu do psychiatry. Jak już doszłam do siebie, długo rozmawiałam z lekarzem.
I pyk. Było dziecko? Nie ma dziecka.
Krótko mówiąc, dowiedziałam się, co to jest OCD, dostałam receptę na leki i skierowanie na terapię.
I poduszkę do izolatki, żeby się twardo nie spało.
Dziś kontroluję to o wiele lepiej i rodzice bardzo mi w tym pomagają.
Rodzice też się boją. Niby pomagają, ale w sumie to wolą się schować za kanapą.
Moje motto brzmi: koncentracja i kontrola.
Koncentracja i kontrola. Koncentracja i... Prysznic. Koncentracja i kontrola. Pełen spokój. Chillera, utopia. To koniec odcinka. Dasz radę. Już tylko pożegnać, powiedzieć o Instagramie i tak i tak. Okej, widzowie. Trzymajcie się. Wpadnijcie od czasu do czasu tutaj, na przykład codziennie. I czasami wpadnijcie też tutaj. Ja uciekam, bo muszę wziąć prysznic. Także trzymajcie się i po!